Witajcie, kochani. Wyobraźcie sobie czarodziejski świat, który wreszcie odetchnął po latach terroru. Lord Voldemort, najpotężniejszy i najokrutniejszy czarnoksiężnik w historii, zginął. Trafiony własnym zaklęciem, pokonany przez niemowlę, którego nawet nie powinien się obawiać. Wydawało się, że to koniec koszmaru. Jednak choć ciało Voldemorta zostało zniszczone, nikt nie wiedział, że wcześniej zabezpieczył swoją duszę, dzieląc ją na części i ukrywając w tajemniczych przedmiotach zwanych horkruksami. Dzięki nim nie mógł naprawdę umrzeć i choć większość czarodziejów świętowała jego upadek, Albus Dumbledore podejrzewał, że prawda jest zupełnie inna. Jak się później okazało, miał rację. Dziś zabiorę Was w podróż przez drugą wojnę czarodziejów, czas strachu, zdrad, ale i bohaterstwa. Opowiem, jak Czarny Pan krok po kroku odradzał się w cieniu, jak budował swoją armię i przygotowywał grunt pod wielki powrót. Jak próbował zdobyć Hogwart i tym razem skutecznie zabić chłopca, który przeżył. I wreszcie, jak to możliwe, że zaklęcia, które miały dać mu nieśmiertelność, ostatecznie stały się przyczyną jego klęski. Przygotowania do drugiej wojny czarodziejów rozpoczęły się tak naprawdę w chwili, gdy Peter Pettigrew, zwany Glizdogonem, uciekł z Hogwartu w 1994 roku. Nie miał wyboru, wiedział, że Syriusz Black i Remus Lupin chcieli go zabić, więc jedyną szansą na przetrwanie było odnalezienie dawnego pana, Lorda Voldemorta. Najpierw Pettigrew zdobył dla niego różdżkę, a następnie udał się do Albanii, gdzie od dawna krążyły plotki o dziwnym, mrocznym bycie ukrywającym się w puszczy. Zwierzęta omijały to miejsce szerokim łukiem, bo ciemna zjawa potrafiła przejmować ich ciała i bezlitośnie je niszczyć. To właśnie tam, w głębi lasu, Glizdogon odnalazł swojego pana, żywego, choć w postaci dalekiej od ludzkiej. Jednak to nie wszystko. Podróżując przez Albanię, Pettigrew zatrzymał się w jednej z gospód. Tam los zadziałał na korzyść Voldemorta. Peter przypadkiem spotkał Bertę Jorkins. Berta była pracownicą Ministerstwa Magii, która akurat spędzała urlop w tamtej okolicy. Rozpoznała Petera, lecz zanim zdążyła cokolwiek zrobić, ten zwabił ją do lasu, obezwładnił i doprowadził prosto przed oblicze swojego pana. Voldemort szybko zrozumiał, jak cennym źródłem informacji może być Jorkins. Wykorzystując tortury i zaklęcia, przebił się przez jej umysł, odkrywając dwa kluczowe fakty. Po pierwsze, wciąż żyje wierny mu śmierciożerca ukrywany przed światem przez własnego ojca Bartemiusza Croucha Juniora. Po drugie, w Hogwarcie wkrótce ma się odbyć turniej trójmagiczny, który może stać się doskonałą okazją, by dorwać Harry'ego Pottera. Warto dodać, że Berta już wcześniej była poważnie osłabiona silnym zaklęciem zapomnienia, który nałożył na nią sam Crouch Senior, chcąc ukryć istnienie swojego syna, o którym kobieta przypadkiem się dowiedziała. Jej umysł był niestabilny, a dodatkowe tortury i legilimencja użyte przez Voldemorta ostatecznie go zniszczyły. Czarny Pan, nie mogąc już wydobyć z niej żadnych informacji, pozbył się jej bez chwili wahania. Wtedy właśnie rozpoczęły się prawdziwe przygotowania do odrodzenia. Voldemort i Pettigrew przenieśli się do domu Riddle'ów w Little Hangleton, posiadłości jego mugolskiej rodziny, którą wyeliminował jeszcze jako młodzieniec. To właśnie tam narodził się ostateczny plan odzyskania ciała. Wkrótce o obecności Voldemorta w domu Riddle'ów przekonał się Frank Bryce, stary mugolski ogrodnik, który od lat opiekował się posiadłością i wiedział, że budynek powinien stać pusty.
Tej nocy dostrzegł w jednym z okien światło świecy i podejrzewając włamanie postanowił sprawdzić, co się dzieje. Podkradł się do drzwi i usłyszał głosy Voldemorta oraz Glizdogona, którzy szeptem omawiali plan zabicia Harry'ego Pottera. Na jego nieszczęście Nagini wyczuła podsłuchującego mężczyznę i ostrzegła swojego pana. Voldemort kazał wpuścić Franka do środka i nie miał dla niego litości. Rzucił zaklęcie Avada Kedavra, które zabiło go na miejscu. 31 sierpnia 1994 roku Peter Pettigrew i Barty Crouch Jr. zaatakowali Alastora Moody'ego w jego własnym domu. Dlaczego właśnie jego? Ponieważ Moody miał objąć posadę nauczyciela obrony przed czarną magią w Hogwarcie, gdzie uczył się chłopiec, który przeżył. Crouch, korzystając z eliksiru wielosokowego, przejął tożsamość Szalonookiego i dzięki temu mógł bez przeszkód realizować plan Czarnego Pana – sprowadzenie Harry'ego Pottera prosto w jego ręce. Wszystko miało przebiegać zgodnie z planem, ponieważ w tym samym roku w Hogwarcie odbywał się turniej trójmagiczny, czyli magiczne zawody, w których zwykle brało udział trzech uczestników z trzech różnych szkół. Jednak Crouch Jr. rzucił na czarę ognia Confundus, czyli zaklęcie mylące, aby oszukać artefakt. W ten sposób do listy uczestników wpisane zostało imię Harry'ego Pottera, który nigdy sam się do turnieju nie zgłosił. Przez kolejne miesiące Harry musiał stawić czoła śmiertelnie niebezpiecznym zadaniom. Wszystko prowadziło jednak do ostatniej próby, labiryntu pełnego pułapek i przeszkód. 24 czerwca 1995 roku Harry i Cedric Diggory niemal równocześnie dotarli do pucharu turnieju. Nie wiedzieli, że został on zamieniony w świstoklik, który w jednej chwili przeniósł ich na cmentarz w Little Hangleton. Tam rozegrały się dramatyczne wydarzenia. Voldemort rozkazał Glizdogonowi pozbyć się Cedrica. Harry został przywiązany do grobu ojca Czarnego Pana i zmuszony do patrzenia na mroczny rytuał. Do kotła kolejno trafiały kości ojca Voldemorta, krew wroga, czyli samego Harry'ego oraz ciało sługi. Pettigrew poświęcił własną rękę, by dopełnić obrzędu. W kotle zawrzała czarna magia, a po chwili narodził się na nowo Lord Voldemort, silniejszy niż kiedykolwiek wcześniej. Czarny Pan przywołał śmierciożerców, którzy wkrótce pojawili się na cmentarzu. Wygłosił do nich mowę o swojej dawnej porażce i planach na przyszłość. Na zakończenie postanowił udowodnić wszystkim swoją potęgę i wyzwał Harry'ego na pojedynek. W chwili, gdy Voldemort krzyknął Avada Kedavra, a Harry z desperacją zawołał Expelliarmus, wydarzyło się coś niesamowitego. Obie różdżki połączyły się w magiczny sposób, a z różdżki Czarnego Pana zaczęły wyłaniać się duchy jego ofiar, w tym Lily i Jamesa Potterów. Zjawisko to, zwane Priori Incantatem, dało Harry'emu kilka bezcennych sekund na ucieczkę. Korzystając z zamieszania, chwycił puchar świstoklik i przeniósł się z powrotem do Hogwartu, gdzie czekał na niego Albus Dumbledore. To, co wydarzyło się tamtej nocy, nie pozostawiało jednak żadnych złudzeń. Lord Voldemort naprawdę powrócił. Nie wszyscy jednak chcieli w to uwierzyć. Kiedy Harry wrócił z cmentarza, wciąż był w szoku po tym, co przeżył. Barty Crouch Jr., nadal podszywający się pod Alastora Moody'ego, natychmiast zwęszył okazję. Pod pretekstem podania mu eliksiru wzmacniającego zaprosił chłopaka do swojego gabinetu.
W rzeczywistości chciał jednak poznać szczegóły, czy rytuał się powiódł i czy jego plan sprowadzenia Harry'ego do Czarnego Pana naprawdę zakończył się sukcesem. Crouch Jr. zaczął wypytywać Harry'ego o wszystko, co wydarzyło się na cmentarzu. Zanim jednak dowiedział się czegokolwiek, do gabinetu wkroczyli Albus Dumbledore, Minerva McGonagall i Severus Snape. Dumbledore bez wahania podał rzekomemu nauczycielowi kilka kropel Veritaserum, czyli eliksiru prawdy, i wtedy wszystko wyszło na jaw, że to wcale nie był Alastor, że Crouch Jr. żył i przez cały rok wiernie realizował plany Voldemorta, które ostatecznie doprowadziły do jego odrodzenia. Dumbledore natychmiast zrozumiał, że Harry mówi prawdę. Wiedział, że Voldemort powrócił i że nowa wojna właśnie się rozpoczęła. Minister magii Corneliusz Knott nie chciał jednak tego przyjąć do wiadomości. Być może naprawdę nie wierzył, a może po prostu wygodniej było mu udawać, że nic się nie stało. Przyznanie, że Czarny Pan odzyskał moc, oznaczałoby konieczność podjęcia natychmiastowych działań, ryzyko wybuchu paniki i otwartą wojnę, na którą nikt nie był gotowy. Zamiast zmierzyć się z prawdą, ministerstwo postanowiło oskarżyć Harry'ego i Dumbledora o sianie paniki. Corneliusz zatrudnił nawet Dolores Umbridge i wysłał ją do Hogwartu pod przykrywką nauczycielki obrony przed czarną magią. W rzeczywistości miała pilnować szkoły w imieniu ministerstwa i trzymać Albusa na krótkiej smyczy. A kiedy stał się zbyt niewygodny, został zawieszony w funkcji dyrektora. W 1995 roku wydarzyło się coś, co wstrząsnęło całym magicznym światem. Doszło do masowej ucieczki z Azkabanu. Wolność odzyskali jedni z najgroźniejszych sług Voldemorta, tacy jak Antonin Dołochow, Rabastan Lestrange oraz jego brat Rudolf wraz z żoną Bellatrix. Był to jasny sygnał, że Czarny Pan nie tylko powrócił, ale także zaczyna gromadzić wokół siebie dawną armię. Wkrótce potem Harry miał wizję swojego ojca chrzestnego Syriusza Blacka, rzekomo więzionego i torturowanego przez Voldemorta. Była to pułapka, sprytnie zaszczepiona w jego umyśle, by zwabić go do Departamentu Tajemnic. Przekonany, że Syriusz cierpi, Harry ruszył tam wraz z Hermioną, Ronem, Ginny, Luną i Nevillem. Niestety przyjaciele wpadli prosto w zasadzkę, gdzie czekali na nich śmierciożercy. Wywiązała się zacięta walka, a wkrótce na pomoc młodym czarodziejom przybył Zakon Feniksa. Starcie było brutalne i zakończyło się tragedią. Syriusz Black, jedyna rodzina, jaka została Harry'emu, zginął strącony za zasłonę śmierci przez własną kuzynkę Bellatrix Lestrange. Jednak ta bitwa miała też swoje pozytywne skutki. Po raz pierwszy czarodzieje i co najważniejsze także samo ministerstwo zobaczyli Voldemorta na własne oczy. Corneliusz Knott nie miał już wyboru, musiał przyznać, że Czarny Pan naprawdę powrócił. To starcie uznaje się za pierwszą oficjalną bitwę II wojny czarodziejów. Wkrótce wszystkie dekrety Umbridge zostały anulowane, Dumbledore powrócił na stanowisko dyrektora, a Zakon Feniksa został oficjalnie zalegalizowany. Niedługo potem, 1 lipca 1996 roku, Corneliusz Knott stracił posadę ministra magii, a jego miejsce zajął Rufus Scrimgeour. Nowy minister natychmiast utworzył specjalne wydziały i rozpoczął przygotowania do otwartej walki.
Po uwięzieniu Lucjusza Malfoya w Azkabanie, Voldemort postanowił ukarać jego rodzinę. Wybór padł na Dracona, któremu powierzył niezwykle trudną misję – zabić Albusa Dumbledora. Zadanie to miało być jednocześnie sprawdzianem lojalności i karą dla Malfoyów. Narcyza, jego matka, była przerażona. Wiedziała, że jej syn nie jest gotów i że w głębi serca nie chce tego robić. Dlatego zwróciła się o pomoc do Severusa Snape'a. Wraz z Bellatrix Lestrange zmusiła go do złożenia wieczystej przysięgi, obietnicy, której złamanie oznaczało pewną śmierć. Snape musiał przyrzec, że ochroni Dracona, a jeśli ten zawiedzie, sam dokończy dzieła i pozbędzie się dyrektora szkoły. Draco próbował wykonać misję. Podjął kilka prób. Najpierw zaklął naszyjnik, który trafił w ręce Katie Bell, potem podsunął zatrute wino, które ostatecznie wypił Ron Weasley, ale obie próby zakończyły się niepowodzeniem, a presja ze strony Voldemorta rosła. W końcu Draco odnalazł sposób, by wpuścić śmierciożerców do Hogwartu. Tam, na wieży astronomicznej, stanął twarzą w twarz z Dumbledorem. Miał szansę wykonać rozkaz, ale zawahał się. I wtedy wkroczył Snape. Związany przysięgą musiał wypełnić obietnicę. Jednym zaklęciem zabił Dumbledora na oczach Dracona i śmierciożerców. To wydarzenie wstrząsnęło całym światem czarodziejów. Odszedł człowiek uważany za najmądrzejszego, najpotężniejszego i najbardziej życzliwego czarodzieja swojego czasu. Hogwart pogrążył się w żałobie. Śmierć Dumbledora była momentem przełomowym. Od tej chwili Voldemort nie musiał już się ukrywać. Otwarcie ruszył do działania. Ministerstwo Magii znalazło się pod jego wpływem, a minister Rufus Scrimgeour został pojmany i zamordowany po długich torturach, ponieważ nie chciał zdradzić miejsca pobytu Harry'ego. Śmierciożercy przejęli władzę, a świat magii pogrążył się w najciemniejszych czasach. Kiedy Voldemort przejął kontrolę nad Hogwartem, mianował dyrektorem Severusa Snape'a, a jego zastępcami rodzeństwo Carrowów. Amycus uczył obrony przed czarną magią, choć w praktyce były to zaklęcia z czarnej magii, a Alecto prowadziła mugoloznawstwo, zamieniając lekcje w propagandę i szerzenie nienawiści wobec mugoli. Szkoła, która zawsze była miejscem nauki i przyjaźni, zmieniła się w mroczną twierdzę. W tym samym czasie Harry, Ron i Hermiona rozpoczęli swoją misję. Musieli odnaleźć i zniszczyć wszystkie Horkruksy, by w końcu móc pokonać Czarnego Pana. Wiele tropów prowadziło ich do przeszłości. Od Zgredka i Stworka Harry dowiedział się o Regulusie Blacku, młodszym bracie Syriusza. Regulus najpierw był lojalny wobec Voldemorta, ale gdy odkrył, jak naprawdę działa Czarny Pan i czym są Horkruksy, sprzeciwił się mu. To właśnie on odnalazł medalion Salazara Slytherina i próbował go podmienić. Niestety przypłacił to życiem. Medalion ostatecznie trafił w ręce Mundungusa Fletchera, drobnego złodziejaszka i oszusta, który próbował go sprzedać na pokątnej. Jednak Dolores Umbridge przechwyciła go, dodając go do swojej kolekcji zdobyczy. Kiedy Harry, Ron i Hermiona dowiedzieli się o tym, podjęli ryzykowną decyzję. Postanowili włamać się do samego Ministerstwa Magii. Za pomocą eliksiru wielosokowego przybrali wygląd pracowników ministerstwa i przedostali się do środka. W gabinecie Umbridge Harry odkrył przymocowane do drzwi magiczne oko Alastora Moody'ego, które Dolores bezczelnie wykorzystała do podglądania swoich podwładnych. Chłopak zabrał je ze sobą, a później zakopał w lesie, oddając hołd swojemu dawnemu mentorowi. Tymczasem Hermiona odkryła, że medalion znajduje się na szyi samej Umbridge. Dzięki sprytowi i odwadze udało im się go zdobyć i uciec, choć wywołali przy tym ogromne zamieszanie.
Cała trójka ukryła się w lesie, w tym samym miejscu, gdzie kilka lat wcześniej odbywał się finał Mistrzostw Świata w Quidditchu. Medalion był niezwykle trudny do noszenia. Napełniał tego, kto go miał na szyi, złością, smutkiem i poczuciem beznadziei. Kiedy przyszła kolej na Rona, jego frustracja narastała, aż w końcu doszło do wielkiej kłótni. Rozgoryczony opuścił Harry'ego i Hermionę, zostawiając ich samych. W czasie jego nieobecności Harry i Hermiona udali się do Doliny Godryka, licząc, że właśnie tam znajdą odpowiedź, jak zniszczyć medalion. Najpierw odwiedzili groby rodziców Harry'ego, co było dla chłopca niezwykle emocjonalnym momentem, a później spotkali staruszkę Bathildę Bagshot, słynną autorkę książek o historii magii. Nie wiedzieli jednak, że jej ciało było opętane przez Nagini. Tylko cudem udało im się ujść z życiem, ale w trakcie ucieczki różdżka Harry'ego uległa zniszczeniu. Wkrótce potem Harry ujrzał tajemniczą srebrzystą łanię, Patronusa, który przyprowadził go nad skute lodem jezioro. Na jego dnie spoczywał miecz Gryffindora, narzędzie zdolne zniszczyć Horkruksy. Harry wskoczył do wody, ale medalion, który miał na szyi, zaczął go dusić i ściągać na dno. W ostatniej chwili pojawił się Ron, który postanowił powrócić do przyjaciół i uratował Harry'ego. Chwilę później Harry otworzył medalion dzięki mowie węży, a Ron, mimo ogromnej próby emocjonalnej, na którą został wystawiony przez manipulację Voldemorta, roztrzaskał go mieczem Gryffindora nasyconym jadem bazyliszka. W końcu udało im się zniszczyć kolejny Horcrux. Choć Hermiona początkowo nie mogła wybaczyć Ronowi, że ich zostawił, z czasem przyjaciele znów zaczęli działać razem. Podczas jednej z wędrówek los znowu splątał Harry'emu figla. Wypowiedział na głos imię Voldemorta, a jak się okazało, było ono obłożone zaklęciem tabu, które natychmiast namierzało tego, kto je wypowiedział. Wkrótce pojawiła się grupa szmalcowników, którzy porwali całą trójkę i zawlekli ich prosto do dworu Malfoyów. Tam rozpoczęły się przesłuchania i tortury. Bellatrix Lestrange wpadła w furię, gdy zobaczyła u Hermiony miecz Gryffindora, podejrzewając, że został zabrany z jej skarbca w Gringocie. Sytuacja wydawała się beznadziejna, aż do momentu, gdy do akcji wkroczył Zgredek. Bohaterski skrzat domowy pojawił się, by ocalić Harry'ego i jego przyjaciół. Dzięki niemu udało im się uciec i teleportować do Muszelki, domu Billa i Fleur. Niestety w trakcie ucieczki Bellatrix rzuciła nóż, który ugodził Zgredka. Skrzat zmarł na rękach Harry'ego. Po tych wydarzeniach Harry, Hermiona i Ron postanowili porozmawiać z Ollivanderem. To właśnie on wyjawił im, że czarna różdżka, najpotężniejsza różdżka w historii, naprawdę istnieje. Zrozumieli wtedy, że Voldemort próbuje ją zdobyć, by stać się niepokonanym. Równocześnie zaczęli planować kolejną misję, włamanie do skarbca Lestrange'ów w banku Gringotta. Wiedzieli, że ukryty jest tam puchar Helgi Hufflepuff, kolejny Horcrux. Do pomocy udało im się przekonać goblina Gryfka, który zgodził się pomóc w zamian za miecz Gryffindora. Harry, choć bardzo niechętnie, przystał na ten układ. Napad na Gringotta był szaleństwem, pełnym niebezpieczeństw, pułapek i chaosu. W skarbcu faktycznie odnaleźli puchar, ale Gryfek zdradził ich i wzniecił alarm. Cała trójka zdołała jednak uciec dosłownie na grzbiecie smoka, który przez lata był więziony pod bankiem.
Wieść o tym wydarzeniu szybko dotarła do Voldemorta. Czarny Pan zrozumiał, że Harry zna jego największy sekret, Horkruksy. Wpadł we wściekłość i ruszył sprawdzać kolejne kryjówki. Wtedy właśnie Harry poprzez swoją psychiczną więź z Voldemortem miał wizję. Widział, jak Czarny Pan odwiedza chatę Gauntów, potem jaskinię z Inferiusami, a w końcu Hogwart. Nie było wątpliwości, to tam znajdował się kolejny Horkruks. Harry, Ron i Hermiona natychmiast przenieśli się do Hogsmeade, jednak czary ochronne nałożone na wioskę szybko ich zdradziły. Pojawili się dementorzy, a tylko błyskawicznie rzucony Patronus Harry'ego ocalił ich przed najgorszym. Na szczęście na ratunek przyszedł Aberforth Dumbledore, brat Albusa. Zdołał przekonać śmierciożerców, że to on sam wyczarował Patronusa, a nie Harry. Trójka przyjaciół znalazła schronienie w domu Aberfortha. Opowiedział im o trudnym dzieciństwie swoim, Albusa i Ariany, ich młodszej siostry. W końcu pokazał im ukryte przejście prowadzące prosto do Hogwartu. I to właśnie tam miała rozpocząć się ostateczna bitwa, walka o przyszłość całego czarodziejskiego świata. Harry wiedział, że Voldemort miał słabość do przedmiotów należących do założycieli Hogwartu. Dlatego gdy szukał kolejnego Horcruxa, spytał członków gwardii Dumbledora z Ravenclaw, jaki przedmiot Roweny Ravenclaw mógłby być odpowiednim naczyniem dla duszy Czarnego Pana. Usłyszał wtedy o legendarnym diademie, który miał dawać mądrość temu, kto go nosił. Luna Lovegood zabrała Harry'ego do pokoju wspólnego i pokazała mu jego podobiznę na posągu Roweny. To sprawiło, że Harry postanowił porozmawiać z Szarą Damą, duchem tego domu. Dopiero wtedy dowiedział się całej prawdy. Szara Dama wyznała, że diadem został przez nią zabrany z Hogwartu, a później ukryty w lesie w Albanii, gdzie ostatecznie znalazł go Voldemort. Harry nagle zrozumiał, że Czarny Pan musiał schować go w pokoju życzeń, który doskonale nadawał się do ukrycia takiego przedmiotu. Razem z Ronem i Hermioną wszedł więc do pokoju życzeń, który przybrał postać wielkiej sali pełnej stosów starych przedmiotów. Wśród nich znajdował się poszukiwany diadem. Harry chciał go zniszczyć, ale do środka wtargnęli Draco, Crabbe i Goyle. Podczas starcia Crabbe użył zaklęcia szatańskiej pożogi. Potężny ogień błyskawicznie rozprzestrzenił się po sali, a w płomieniach spłonął także diadem. Crabbe zginął, a Harry, Ron i Hermiona ledwo zdołali uciec. Następnie Ron i Hermiona udali się do komnaty tajemnic, gdzie wciąż leżały szczątki bazyliszka. Dziewczyna wykorzystała jeden z jego kłów i przebiła nim puchar Helgi Hufflepuff, niszcząc kolejny Horcrux. Wkrótce wybuchła bitwa o Hogwart. Harry, wiedząc, że musi poświęcić się, aby Voldemort mógł zostać pokonany, wszedł do zakazanego lasu i pozwolił Czarnemu Panu rzucić na siebie zaklęcie Avada Kedavra. Nie umarł jednak naprawdę. Znalazł się w swojej podświadomości, gdzie spotkał Dumbledora i dowiedział się, że Horcrux w nim właśnie został zniszczony. Chłopak podjął wybór. Postanowił wrócić do życia i dokończyć walkę. Voldemort, przekonany, że Potter nie żyje, kazał Narcyzie Malfoy sprawdzić ciało. Ta, chcąc odnaleźć swojego syna, skłamała, że Harry jest martwy. Czarny Pan ogłosił wszystkim czarodziejom przed Hogwartem swoje zwycięstwo. Następnie próbował przeciągnąć na swoją stronę Neville'a Longbottoma, przypominając mu o czystokrwistym pochodzeniu. Neville odmówił, więc Voldemort nałożył mu na głowę tiarę przydziału i podpalił ją. W tej chwili Neville wyciągnął z tiary miecz Godryka Gryffindora i jednym ciosem odciął głowę Nagini, niszcząc ostatniego Horcruxa.
Harry, korzystając z zamieszania, wrócił do wielkiej sali pod peleryną niewidką. Tam trwała walka. Molly Weasley pokonała Bellatrix Lestrange, a chwilę później Harry stanął naprzeciw Voldemorta. Powiedział mu, że Snape nigdy nie był jego sprzymierzeńcem, ale przez całe życie służył Dumbledorowi. Rozwścieczony Voldemort rzucił Avadę Kedavrę, a Harry odpowiedział Expelliarmusem. Zaklęcia zderzyły się, różdżka wyrwała się z dłoni Czarnego Pana, a jego własne zaklęcie go zabiło. Voldemort padł martwy, a jego ciało zostało pochowane z dala od obrońców Hogwartu. Ocalali śmierciożercy trafili z powrotem do Azkabanu, a nowym ministrem magii został Kingsley Shacklebolt, który powoli starał się odbudować zniszczony przez wojnę magiczny świat. Tak zakończyła się druga wojna czarodziejów, która trwała niemal 3 lata. A wy co sądzicie o drugiej wojnie czarodziejów? Dajcie koniecznie znać w komentarzu. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Na zakończenie serdeczne podziękowania dla moich wspierających. Jeśli ty także chcesz dołączyć do grona wspierających i otrzymywać różne bonusy, zajrzyj do sekcji wspieranie. Link znajdziesz również w opisie. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów dotyczących świata magii, kliknijcie w przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. A jeśli ten materiał przypadł Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się wrażeniami w sekcji komentarzy. Do usłyszenia. Cześć!